Dzień dobry, witam, witam i o zdrowie pytam. Z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Dzisiaj bardzo szybko chciałbym powiedzieć i odpowiedzieć na Wasze pytania. Bardzo często nas pytacie, jaki jest najlepszy sposób, żeby zabezpieczyć składniki odżywcze, wartości odżywcze w roślinach, które spożywamy. Kupujemy rośliny, rośliny mają to do siebie, że bardzo szybko niestety więdną, wysychają lub po prostu no, zamieniają się w taką substancję, która nie do końca, którą nie do końca chcemy spożywać. Dlatego chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć o trzech najfajniejszych sposobach, trzy najprostsze sposoby, w jaki sposób mamy, możemy przedłużyć życie roślin. Pierwszy, najlepszy sposób to będzie suszenie. Suszenie praktycznie nie pozbywa składników odżywczych naszego poka- nasz pokarm. Czyli nasz pokarm wysuszony, czy to będzie dehydrator, czy to będzie piekarnik z temperaturą, y, gdzie masz możliwość ustawienia czterdziestu stopni, y, będą to, będzie to sposób najlepszy dla zachowania Twoich y, pokarmów. Czy to będą jakieś suszone owoce, czy to będą suszone warzywa, czy to będą jakieś pokarmy, które przygotujesz sobie po witariańsku, po prostu je wysusz. Woda, kiedy odparuje z pokarmu, przestanie powodo- spowoduje to, że bakterie nie będą się rozwijać i ten pokarm będzie można zachować na dłużej. Na drugim miejscu będzie mrożenie. Mrożenie. I tutaj mrożenie jest bardzo fajnym sposobem do zachowania właśnie wszystkich składników odżywczych i wykorzystania ich później, kiedy rozmrozisz pokarm i zjesz go razem z tą wodą, która wypłynie z tego pokarmu. I tutaj bardzo fajnie polecam was, wam mrożonki, mrożonki ze sklepów nawet, ponieważ i to nawet owoców takich egzotycznych, bardziej niż takich gotowych owoców surowych z półki, dlatego że owoce, nawet te egzotyczne, muszą być zerwane i dojrzałe i wtedy zamrożone. Inaczej po prostu no, byśmy tego nie kupowali. Dlatego dużo lepiej, dużo korzystniej jest dla nas na przykład mieć mrożonki w domu, niż, niż kupować na przykład owoce, które jechały przez dwa trzy tygodnie z jakiegoś Peru i, i, i nie ma tam aż tylu właśnie tych składników odżywczych. Czyli na pierwszym miejscu będzie suszenie i pokarmy wysuszone, na drugim będzie mrożenie, a na trzecim będzie kiszenie. Tutaj w przypadku odmładzania na surowo prowadzimy różnego rodzaju społeczności. Mamy społeczność, forum dyskusyjne, gdzie osoby, które zakupiły książkę lub były na jednym z naszych spotkań, dołączają. Jest to grupa zamknięta, jak również społeczność Surowe Zdrowie. I bardzo często na tych społecznościach pokazujecie nam różne kiszonki, pokazujecie, jak kisicie praktycznie wszystko. W zasadzie wszystko można zakisić i w ten sposób będziesz mógł przedłużyć życie właśnie pokarmów roślin. Jest to w zasadzie ostatni moment, kiedy te rośliny są jeszcze dostępne u nas w sklepach teraz, żeby właśnie coś z nimi zrobić i zachować je na zimę. W ten sposób zachowywali się nasi przodkowie, w ten sposób zachowywali rośliny, w ten sposób te rzeczy były razem z nimi przez całą zimę. Skorzystajcie z tego. Zróbcie wszystko, co jest możliwe, żeby właśnie suszyć, Zamrażać lub kisić wszystkie pokarmy, które macie dostępne i, i, i w ten sposób będziecie mogli żyć długo i szczęśliwie, dostarczając sobie mnóstwo składników odżywczych. Tak jak powiedziałem, bardzo szybko. Wczoraj nie udało mi się z Wami porozmawiać na temat jedenaście jedenaście. Godzinie jedenasta jedenaście chciałem się z Wami połączyć, nie miałem dobrego zasięgu. Przełożyłem ten temat na najbliższą niedzielę, bo za dwa tygodnie. Bardzo ciekawy temat, mam nadzieję, że będziesz razem z nami. Jak również mam dla Was ciekawy wywiad, który nakręciłem wczoraj, który okaże się albo dzisiaj, albo jutro na YouTubie. Także obserwuj nas na YouTubie, obserwuj nas na Facebooku i co? I do zobaczenia. Trzymajcie się w zdrowiu. Cześć!